Przedmioty War Machine w tym sezonie są aż za mocne. A moje zadanie dziś będzie bardzo proste. Wygrać mecz, korzystając tylko z tych przedmiotów. Wy za to korzystajcie z przycisków i zostawcie lajka i suba pod tym filmem, a do tego zachęcam do wpisywania kodu manoyek w sklepie Fortnite. Pierwsza część znaleziona na starcie! Dobra, ja wam powiem tak, to, to już jest duży sukces, ale będzie jeszcze większy, no zobaczycie. Oczywiście wszystkie te rzeczy War Machine'owe dostały dość potężnego nerfa i teraz ciężej dużo znaleźć na przykład rękawice, czy ciężej znaleźć jetpacka. Ale na tej miejscówce powinno być pięć skrzy... pięć skrzynek. No ale nie chcemy tarczy akurat. Tak czy inaczej mnie żadne nerfy nie powstrzymają. Nie no, tylko najpierw musicie mi dać te wszystkie rzeczy fajne. Dobra, tu będą rękawice. Jetpack. Tu chyba ostatnia szansa na... na coś fajnego. No znowu jetpack? Ty, a z tych skurczybyków może wydropić coś fajnego? To było w sumie fajne, nie? Ty, no nie to co chciałem, ale fioletowy shotgun. No wiecie, dopóki nie znajdę tego co trzeba, to nie pogardzę. Ostatnia szansa, to jest ta skrzynka. Mamy samonaprowadzacz. No i dwa elementy z trzech są na miejscu. Na zaświatach dokładnie, też powinno być kilka tych skrzynek, no ale przecież to jest scam z tą tarczą. Jak ja robiłem challenge tarczowy, to nigdzie jej nie było. A jak nie potrzebuję tarczy, to jest wszędzie, ja chcę rękawice. Tutaj jest jeszcze jedna skrzynka. No kurczaki. No i wychodzi na to, że to tyle w zaświatach, więc nadal nie mamy rękawic. Oj, tutaj ktoś już szukał. No ale może zostawił rękawice na przykład jakimś cudem. Jest, proszę, rękawi... Rękawice. E, tutaj się bili. E, tu mój kill, no we. Naprowadzaj go i strzelaj. Aha, ukradł mi. S na ciebie. No ale nie mieli nic, czego potrzebujemy, więc ten nasz War Machine, no to taki mało War Machine'owy jak na razie. A już tylko osiemnaście osób zostało. Ja nie sądziłem, że to będzie takie ciężkie do znalezienia. <gasps> Dwie naraz? Moi drodzy, pierwszy raz w historii trzy War Machine'owe rzeczy w jednym ekwipunku. Oczywiście wyrzucam wszystkie inne bronie, gram tylko i wyłącznie tym. No i teraz to można działać, teraz to można się bić. Jestem bardzo ciekaw, jak po nerfach mocne te rękawice będą, tylko nie mogę nigdzie nikogo znaleźć. O, jest typ! Ty, to nawet jest celne, wam powiem. Pa, ja tu lecę tak i tutaj jeszcze nawalam pra... Aha, te rakiety to nie są takie wcale celne, ale... No dobra, tam jest kolejny, tam jest kolejny! Wy trochę wychillujcie, wychillujcie. Bum, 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 bum. No dobra, jak to skombicie prawy i lewy, czyli ten karabin i rakiety, no to faktycznie to jest bardzo domocne, ty. Tutaj jest pan medalioniarz. A za mną też. No i co? Dawaj go jeszcze nawalaj z tego automatycznego strzelania. Ty, no oni tymi autami to mnie pokonują. Ten jetpack to wcale aż taki mocny na auta nie jest już, no. Dobra, no jak nie chcą się bawić, to nie będę ich zmuszał przecież, nie? Ale rękawice przetestowane i są faktycznie całkiem mocne. Wyszedł wariat znowu. Nie no, to jest głupota, co ty robisz przecież. No dawaj go, dawaj go, dawaj go. Ucieka znowu. Ja sobie wypiję potę, przeładuję. No i co, lecimy znowu w niego, nie? No nie, no nie mówcie, że on cały czas będzie te auta śmierdzące z... On jest na hita.
Dobra, leży. No i masz tutaj to, co chciałeś. Aż mu zatańczę. Bo tacy ludzie to naprawdę są pajace, no. Ty to pięć już. Ja rozumiem uciekać, ale co, nie wiem, on zmienił z siedem razy auto, osiem razy wywracał się. No właśnie, a ja tu, ja gram tylko jednymi rękawicami. Ty, przede mną się właśnie gdzieś pokonali medalioniarze. Ja myślę, że to jest idealny czas, żeby tam polecieć. Ty, a tu koronka jest. To prawda, w strefie jestem, ale jak można mieć koronkę, no to co, lepiej chyba mieć niż nie mieć, nie? Z tych moich broni, tak szczerze powiedziawszy, najbardziej bezużyteczne się te samo strzelające te wydają. Bo to jest niby fajne, ale nie fajne. Dawaj go! No, zaraz tam znowu do innego auta wsiądzie i tyle będzie. Wysiadł. No i co? Ty, on aż tam poleciał i to bez auta. Okej, ja trafiłem, on nie trafił. Ja chyba lecę w niego. Pa, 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 pa! Dawaj go, dawaj! Dobra, <laughs> powiem wam tak. Wydaje mi się, że to już jest free win, że tak powiem. No tak bym strzelał. Ale potężne te rękawice się wydają, naprawdę. Tylko gdzie jest ostatni? O, to jest tam. Myślicie, że to jest prawdziwy gracz, czy komputerowy gracz? No dobra, no chyba nie jest to prawdziwy gracz, co? Niech go auto strzelanie pokona. No i takim oto sposobem wygrywamy. A ja jestem w dość poważnym szoku. Poszło za łatwo, więc spróbujmy jeszcze raz. Zobaczmy, czy może uda się na start. Ej, coś dostałem z tego, co potrzebujemy, więc nie będę narzekał. Ty, a ten to coś się kręci w kółko. Dawaj go, automatyczna bronio! Strzelaj! Ile on ma tego H P? Dobra, leży. No kill z War Machine'a jak nic. Proszę rękawice. Prawie. Ty, ja o dziwo nie jestem tu sam. Dawaj go! Ty, kolejny killek od sami wiecie kogo. No automatyczna broń, War Machine. Nie no, koksem jest naprawdę. Ja nie wiem, skąd ci ludzie się biorą tak naprawdę, ale mam kolejnego. Tylko potrzebuję tych War Machine'owych rzeczy, no. Nie no, już znalazłem piąte automatyczne działko. A ja potrzebuję jetpacka albo rękawic, no przecież bez tego to nie dam rady. Typu. Eziutko na ciebie miał jetpacka. Dobra, nie wiem, co on tutaj kombinował, ale bardzo mnie to cieszy, bo teraz, no już tylko rękawic brakuje. A tu jeszcze jest skrzynka, proszę, daj mi rękawice, proszę. A, no niezłe jak rękawice. <gasps> Nie wierzę. Dobra, wywalam wszystko w tym momencie. Ty no powiem wam, że naprawdę jest y, git. Ty, a ten typo też ma rękawice. Czy mi się wydaje? No ma. Nie, pro... W momencie, w którym zdobyłem to, co chciałem, to się wy wywaliłem. No a na koniec zostawię wam pierwszą grę dzisiejszego dnia. Nasza pierwsza Avengers to... Mamy już coś! Automatyczna wieżyczka War Machine. Może nie jest to do końca to, czego oczekiwałem, bo z tym tylko będzie ciężko grać. Ale no jedna z pierwszych trzech rzeczy zaliczona i zdobyta. Ty, znowu to samo. Z tego, co patrzyłem, ma być tutaj aż pięć skrzynek tych marvelowskich, więc powinniśmy jeszcze co nieco znaleźć. Poproszę rękawice pięknie. No tarcza to nie to, co chciałem akurat. To jest nasza szansa.
Mhm, no nieźle. Tutaj powinny być jeszcze te skrzynki. Gdzieś. I muszę znaleźć je. Nie wierzę w to, co zauważyłem. Patrzcie na to! W tym momencie oficjalnie mogę wyrzucić wszystkie swoje przedmioty bojowe, no i bojować tylko tym, co mam w ekwipunku. A do pełni szczęścia brakuje już tylko jetpacka. Tylko. Ja tu gdzieś słyszałem strzały przed chwilą i to takie całkiem poważne te bitki były. Ty, a jak się ma te rękawice, to taki pow jest bliski, nie? Tak z bliska się widzi. Trochę to mi przeszkadza, wam powiem. E, widzę typa, widzę typa, widzę typa. Dawaj go, dawaj go tymi rakietami. Dobra, jak nie no, powiem wam biceps jeden. Ty, jak to teraz go tak zmieliło, to ja się boję, co było w... przed nerfami. Przecież to mega mocne. Idę tu szybko po skrzynkę Marvela. No, tak właśnie myślałem. A może tu będzie jetpack w tych fioletowych? No nie w tej. No niestety. Ty, ja mogę tymi rękawicami zniszczyć golda? Mogę! No i łatwe farmionko. Ty, ja już jestem w top dwanaście. No będzie troszkę niemiło, jak znajdziemy wszystko, tylko nie jetpacka, który powinien być technicznie chyba najłatwiejszy do znalezienia, nie? Ty, ja tu się bardzo nawalali, pa, pa, pa. Ale nawalam! Nie no, powiem wam tak, ta broń jest potężna. Przecież oni tam nie mieli pojęcia, co się wydarzyło, a to już się wydarzyło. Muszę to szybko wykopać, bo tam medalioniarz koło mnie gdzieś się kręci. Dobra, dawaj mi, dawaj, no daj mi jetpack, proszę. Czy to normalne, że tak ciężko te jetpacki znaleźć? No ja tylko tego potrzebuję tak naprawdę. O co tu chodzi, że tu leży jakieś tysiąc apteczek? Aha, i jet! Nie no, to chyba jakiś znak od Boga tu się wydarzył. Moi drodzy, w tym momencie mam oficjalnie cały zestaw broni War Machine'a i zaprowadził mnie w to miejsce zestaw jakichś tysiąca apteczek. Jak to nie był znak od Boga, to nie wiem, co to było. Proszę mi napisać w komentarzu, o co tu chodzi? Czemu tych apteczek tu tyle jest? Typa mam, typa mam! Pum, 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 rakietuję go! Pum! Dobra, łatwo. Ty, top cztery już jesteśmy. Aha, tu kolejny jetpack sobie leży, jak gdyby nigdy nic. A ja całą grę go szukałem. Jest, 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 jest tam jeszcze jeden. Dobra, trzeba go podejść po cichu, bo to nie jest medalioniarz. Nie, to też jest medalioniarz. Jest tu! Rakiety, rakiety! Dobra, ja wam powiem tak, to było... A nie, to nie był ten medalioniarz, to gdzie jest medal... No właśnie. Uciekaj, Manojku! Czekaj, gdzie on jest? Dawaj go tymi rakietami! Dawaj go! Dobra, ja wam powiem tak. Ja wam powiem tak! Nie myślałem, że to będzie tak łatwe. Ale to było dziecinnie łatwe. Pamiętajcie o łapkach, subach. No i co? Oglądajcie te filmy. Ja was kocham. Trzymajcie się. Pa, pa.